Hej, hej, witam się z Wami w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i dzisiaj słowo o tym, dlaczego mnie tutaj przez chwilę nie było. Może niektórzy z Was zauważyli, a może niektórzy w ogóle nie, że przez moment nie było na kanale żadnego filmu, a to z kilku powodów. Zacznijmy od rozdziału update życiowy. Co się takiego działo, że przez ostatnie kilkanaście tygodni nie byłam w stanie za dużo nagrać, zmontować i wyprodukować i tutaj wstawić. Moi drodzy, życie, życie mnie dopadło, życie nas dopadło. Przede wszystkim było to spowodowane chorobą. Ostatnie trzy tygodnie grudnia to tak naprawdę były wyjęte z życia mojego osobistego, prywatnego, ponieważ no, byłam chora zwyczajnie. Tak samo zresztą początek stycznia też gdzieś tam pod znakiem tej choroby upływał, a nawet nie jednej, bo kilku. A co więcej, po prostu dopadło mnie zwyczajne przemęczenie i zmęczenie organizmu i materiału wieloma rzeczami. I to zarówno takie fizyczne zmęczenie, jak i takie psychiczne zmęczenie, co jest zupełną normalnością, jeżeli się o to nie dba na co dzień. Także moi mili, nauczka tutaj z tego również dla Was, żeby zachować gdzieś tam ten balans we wszystkim i jednak nie zajeżdżać organizmu i kiedy czujemy, że potrzebujemy przerwy, to faktycznie tą przerwę należy zrobić. Oczywiście jestem teraz mądra po szkodzie. Zwykle staram się pamiętać o takich rzeczach, no natomiast w tym wypadku tak y, średnio mi wyszło, ale na, na przyszłość już będę pamiętać. I nie było to tylko jakby spowodowane, nie wiem, samą pracą, czy gdzieś tam jakimiś chorobami, które pojawiły się w czasie. Mm, jakby jest tutaj o wiele więcej czynników, y, nad którymi się nie chcę rozwodzić, mm, bo nie temu ten kanał ma służyć. Poza tym to też są gdzieś tam moje takie prywatne sprawy. Ale tak, przede wszystkim choroba i takie ogólne zmęczenie dało się we znaki, więc coś musiałam odpuścić, a tym czymś w tym momencie był YouTube. Rozdział numer dwa, czyli po prostu żyćko. Kochani, jakby nie wiem, czy wszyscy sobie zdają sprawę z tego, <laughs> że ja normalnie funkcjonuję poza tutaj tymi filmikami, które dla Was nagrywam. To jest w tym momencie bardziej moje hobby, zajawka, gdzieś coś dodatkowego, co robię. A poza tym mam standardowe życie, pracę na etacie, która zajmuje przynajmniej osiem godzin z mojego życia. Mam do ogarnięcia dom, rodzinę, przyjaciół, znajomych, siebie mam do ogarnięcia, gdzieś tam jeszcze chwilę czasu na jakieś takie, wiecie, odpoczynek też, taki odpoczynek przede wszystkim dla głowy, bo moja praca taka etatowa jest związana z dużą ilością myślenia, co często się przekłada po prostu potem na to, że tą głowę też trzeba odciążyć i to też nie jest takie proste. Poza tym, tak jak wiecie, no mam malucha w domu, który też wymaga dużo czasu i energii. Mam męża <laughs> również, który również wymaga czasu i energii. Oczywiście to tak, wiecie, pół żartem, pół serio. To jakoś tak sobie, sobie życie tutaj płynie i fajna rzecz, fajna, nie fajna, ale taka rzecz, o której chciałabym Wam wspomnieć i o której chcę, żebyście też pamiętali, jest to, że Nie każdy z nas ma tą samą ilość godzin. Jak gdzieś widziałam właśnie takiego mema w internecie, czy to filmik właśnie, jak influencerka bezdzietna, mająca dwadzieścia parę lat i nie mająca pracy na etacie mówi nam o tym, że mamy tą samą ilość czasu, a my jedyne co możemy pokazać to środkowe palce, to ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Sama pamiętam, jak to było jeszcze kilka lat temu, jak gdzieś tam było mniej obowiązków, ten czas inaczej nam płynął. W tym momencie on właśnie ucieka przez ręce. Myślę, że większość z nas, która ma dużo obowiązków, ja nie mówię tutaj jakby o posiadaniu małych dzieci, rodziny, bo nie chcę wszystkiego wrzucać do jednego worka, bo nie każdy z nas ma małe dzieci. Niektórzy mają starsze dzieci, niektórzy mają psy, koty, albo w ogóle nie mają ani dzieci, ani psów, ani kotów, ale również mają inne obowiązki, inne rzeczy do zrobienia. Ale pamiętajmy, żeby też się nie zajeżdżać, nie? W sensie takim, że jeżeli mamy dużo tych obowiązków, tak, ja mówię na swoim przykładzie, że mam właśnie dom, mam rodzinę, mam pracę normalnie pełnoetatową, mam jeszcze inne rzeczy do zrobienia, no to też jakby czasu na takie dodatkowe aktywności tutaj akurat YouTube, social media i Instagram i tak dalej też jest mniej, nie? Jakby nie oszukujmy się, ja nie mam ośmiu godzin y, takiej pracy etatowej, którą mogę poświęcić na to, żeby sobie tutaj y, coś tworzyć, tylko muszę ją faktycznie poświęcić na pracę dla kogoś, na to, żeby zarabiać pieniądze i to tam gdzieś wkładam moją energię w pierwszej kolejności, a tutaj wkładam ją w drugiej, trzeciej albo nawet czwartej kolejności. W zależności od dnia i od tego, jaki jest tam plan, albo w zależności od tego, jak pozwoli dziecko, bo mam wrażenie, że przy dziecku to jest tak, że my sobie możemy planować, a potem te plany i tak są do zmiany. Zresztą mój były kierownik, jak pracowałam przy planowaniu produkcji swego czasu, lubił mówić, że plany są po to, żeby je zmieniać. Ja się tego trzymam, <laughs> Wam również polecam. Rozdział numer trzy. Problemy techniczne. Słuchajcie, po tym jak już wyzdrowiałam i na początku roku, no nie oszukujmy się, to bardziej tak połowa stycznia była, postanowiłam, że wracam do nagrywania, mam tutaj kilka pomysłów, co chcę zrobić i tak dalej. No i nagrałam jeden z pierwszych filmików i w zasadzie jeden jedyny. Przy czym okazało się, że z jednej strony miałam super flow, super gadane, super mi szło, jakby tak wiecie, merytorycznie wszystko było ekstra i naprawdę miałam poczucie, że nagrywam coś, co może się przydać wielu z Was, bo samej mi się to przydało. Jest tam taka skondensowana dawka wiedzy. No to się okazało przy zgrywaniu materiału, zresztą już nawet podczas nagrywania tego materiału, że były problemy techniczne natury tejże, że przestał działać mikrofon. I w momentach, w których ja myślałam, że działał, okazało się, że nie działał. W momentach, w którym wiedziałam, że nie działa, no to czasami działał, więc tak było różnie. Myślałam, że jakby wybrnęłam tego tematu, jakby kręcąc ten filmik w tamtym momencie i że mam taki full pakiet, z którego będę mogła stworzyć jakiś pełnometrażowy film, który będzie miał dwadzieścia minut maksymalnie, nie? Ale <laughs> to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że będę miała faktycznie pełny filmik do zrobienia i już ten materiał mam nagrany. Po czym jak potem usiadłam do montowania, jak go zgrałam, no to się okazało, że niekoniecznie tak jest. Po sprawdzaniu sprzętu niestety, ale okazało się, że mikrofon, który posiadałam, nie chce współpracować z moim aparatem. Ciężko mi było nagrać jakiś voice-over, ciężko mi było nagrać jeszcze, wiecie, coś dodatkowego. Ciężko mi się potem było w ogóle zebrać do nagrywania, do tego, żeby coś tam jeszcze dodatkowo dodać.
Niemniej jednak problem został zażegnany, ponieważ mam nowy sprzęt. Bardzo dziękuję mojemu mężowi, który mnie w końcu do tego zmusił i nakłonił. Powiedział, musisz, bo inaczej to dalej nie pójdzie, nie pójdzie, nie da rady. Tutaj specjalne podziękowania dla niego. No i może jakieś serduszko w komentarzu czy coś. I tutaj myślę, że możemy spokojnie przejść do kolejnego rozdziału, czyli szkoda mi wyrzucać nagranego materiału. Tak, ten materiał, o którym właśnie wspomniałam, jest w części zmontowany, tylko kwestia tego, żeby tam jakieś dograć dodatkowe rzeczy. I myślę, że jest on do, do uratowania, więc on będzie jak najbardziej. Niemniej jednak tylko chciałam Wam dać znać, że to jakby był kolejny powód, dla którego ja gdzieś tam się z tym wszystkim opóźniałam. Stwierdziłam, że zanim cokolwiek ruszymy, to najpierw dzisiaj usiądę i Wam tutaj powiem, jak to mniej więcej wyglądało. Płynnie przechodząc do piątego rozdziału, czyli o tym, jakie plany na najbliższą przyszłość. Jeden filmik jest już praktycznie gotowy i on pójdzie w pierwszej kolejności, potem prawdopodobnie w drugiej pójdzie ten, który nagrałam na początku stycznia, który jeszcze wymaga edycji ode mnie. I potem mam sporo pomysłów, ale one są jakby jeszcze do realizacji wszystkie. Natomiast chciałabym również usłyszeć, a bardziej może nawet poczytać, jakie Wy macie pomysły. Może macie jakieś zapytania, może macie jakieś um, problemy kategorii minimalizm, odgracanie, e, ogarnianie generalnie żyćka, e, gdzieś tam Wam się kołaczą po głowie i chcielibyście uzyskać na nie odpowiedzi. Może gdzieś tam moje takie nie do końca szablonowe podejście by Wam pomogło. Dajcie znać. A może chcecie szablonowego podejścia i po prostu uważacie, że fajnie go będzie posłuchać ode mnie, również dajcie znać. Ja to oczywiście uwzględnię i będę w przyszłości chciała zrealizować. Bo to przede wszystkim ma służyć Wam. Owszem, jakby mi też, ale mi bardziej pod tym względem, że ja chcę się rozwijać, coś nowego i bardzo lubię tą, ten element oczywiście nagrywania, montowania, jakby wymyślania tutaj, to jest ekscytujące dla mnie. Ale też chciałabym, żeby te filmiki coś wnosiły, żeby one nie były taką po prostu pogadanką, jak na przykład dzisiaj, chociaż może z tego dzisiejszego filmu też ktoś coś wyniesie dla siebie. To chciałabym, żeby te filmy też miały jakąś wartość dodaną, więc one są dla Was, także sekcja komentarzy jest również dla Was. No, idziemy dalej. A dalej rozdział dodatkowy, czyli ostatnie przypały, które mi się wydarzyły. I tutaj pozwólcie, że posłużę się moją pomocniczą listą, którą sobie przygotowałam. I może zacznę od takiej historii niekoniecznie z uśmiechem na ustach, ponieważ zamówiłam buty dla dziecka i one były wysłane paczkomatem InPostu, nie? No i wszystko byłoby dobrze, jakby miałam informację w aplikacji, miałam informację na mailu, że ta paczka już idzie. I w którymś momencie, wiecie, do nas paczki przychodzą zwykle tak z dnia na dzień, nie? Że jak jednego dnia mam informację o tym, że paczka została wysłana, to następnego dnia ta paczka zwykle jest w paczkomacie. Oczywiście nie mówię tu o weekendach, bo jakby sobota, niedziela nie. Natomiast ta paczka, ja dostałam informację, że ona idzie, a gdzieś, kurczę, jego pieczone zaginęła. Mówię, okej, dobra, tam było jakoś tak, że to był czwartek, coś tam. Mówię, no dobrze, no to może gdzieś tam przytrzymali, może kurier nie miał jak się załadować, bo może była spora, więc pewnie będzie po weekendzie. No po weekendzie również nie przychodziła.
To też poprosiłam jego męża, bo ja akurat nie miałam możliwości, bo byłam w pracy, żeby po prostu przedzwonił do InPostu i zapytał, co to tam się wydarzyło. Po czym okazało się, że paczka była zwrócona do nadawcy. No i mój mąż dostał informację, że paczka została zwrócona, ponieważ była za duża i do, została również wysłana do mnie informacja o podaniu adresu do przesyłki kurierskiej. Słuchajcie, szukałam wszędzie, wszędzie tego, tego maila, po spamach, po koszach, po nie wiem, po tym, czy się gdzieś nie podpięło, czy cokolwiek, w aplikacji InPostu, wszędzie, w es em esach, nigdzie, absolutnie nigdzie nie było takiej informacji. Nie wiem, co tam się wydarzyło, choć się domyślam. W każdym razie no, paczka została zwrócona do nadawcy. Jakby zamówienie musiałam wykonać jeszcze raz, jak już zrobiłam je drugi raz. Idąc jakby swoją nauczką, zamówiłam od razu kurierem i kurierem przyszło praktycznie następnego dnia, więc nie było żadnego problemu. No niemniej jednak taka właśnie oto historia, że maile z InPostu giną albo nigdy nie dochodzą. Co tam się wydarzyło, tak jak mówię, do tej pory nie wiem. I szczerze powiedziawszy, nawet chyba nie chcę wiedzieć, ale tak, zdarzają się i takie historie. Druga z kolei historia, też z zamówieniami, tym razem zamówienie z Hebe. Zamówiłam trzy albo cztery produkty z Hebe z odbiorem w drogerii. Będąc gdzieś tam na mieście, dostałam informację, że już są do odbioru, więc mówię, ok, jestem nieopodal, idę od razu odbiorę. Poszłam do Hebe. Pan przy kasie jakby zapytał mnie o numer zamówienia, ja mu ten numer zamówienia podałam. Pan poszedł na zaplecze, wydał mi paczkę. Ja tą paczkę wzięłam do ręki i wydawało mi się już wtedy, że coś jest lekka, ale wiecie, no tak ją zmacałam lekko i mówię, okej, dobra, są produkty w środku, więc chyba jest okej. Warto dodać, że ja w tamtym momencie jakby nie sprawdzałam, nie weryfikowałam tego, co ja dokładnie zamówiłam, czy to były dwa produkty, trzy produkty, cztery produkty. Wiedziałam, że coś między dwa a cztery, nie byłam pewna, a nie miałam też możliwości sprawdzenia, więc mówię, okej, chyba jest w porządku, idę do domu. Wróciłam do domu, położyłam tą paczkę i w zasadzie ona sobie tak przeleżała paręnaście godzin do, do dnia następnego, kiedy to wzięłam ją w rękę, otwieram, a tam nie moje zamówienie. Ja zamawiałam produkty do włosów, a w paczce były dwie pasty do zębów. No i dopiero wtedy jakby, wiecie, zerknęłam na etykietę, że no nie zgadza mi się ani numer zamówienia, o numerze paczki to już nie wspomnę, ale numer paczki miał podobną końcówkę do końcówki z mojego numeru zamówienia. Więc prawdopodobnie tutaj powstał błąd. Historia szczęśliwie się skończyła, po prostu mój mąż zabrał tą paczkę, podszedł, yy, przedstawił pani jakby sytuację, która się wydarzyła, yy, przedstawił jakby dowód mojego zamówienia i tak dalej i bez żadnego problemu pyk, pyk, pani wszystko wymieniła i już. I taka to oto historia, więc morał numer dwa z dzisiejszej historii. Pamiętajcie, sprawdzamy numery zamówienia paczek z Hebe odbieranych bezpośrednio w drogerii internetowej. Trzecia, już ostatnia historia na dzień dzisiejszy. Monia wzięła się za pranie. Historia zaczyna się w momencie, w którym nasz kolega zaprosił nas na urodziny, które były tematyczne, więc musieliśmy zorganizować sobie jakieś przebranie. W związku z tym, że stwierdziłam, że nie chcę kupować pierwszego lepszego przebrania z Allegro, no to poszłam tropem, ok, to ja coś sobie sama skompletuję.
Ale takiego, żeby to można było potem wykorzystać. I najlepiej też, żeby nie było nie wiadomo jak drogie. Być może miałabym czas, żeby iść do jakiegoś lumpeksu, ale trochę później się za to wzięłam, więc padło na Vinted. Na Vinted znalazłam golf w kolorze żółtym, co jest ważne do tej opowieści. Golf wełniany. Mówię, ok, nawet jak ja go nie będę nosiła, no to może na przykład moja mama, bratowa czy ktokolwiek inny znajdzie on sobie jakieś zastosowanie. No i jakby potem przyszło do prania tego golfu. Przystępuję do procedury prania. Jako że zwykle nie robię tak, że biorę pojedynczo rzeczy, tylko jeżeli mam jakieś moje wełniane swetry, tak jak w tym przypadku miałam dwa wełniane swetry, no to tak sobie je właśnie zbieram dwie, trzy rzeczy, cztery rzeczy i wtedy naraz robię jedno pranie. No i tak jak w tym przypadku miałam już dwa swetry wcześniejsze, plus dołożyłam ten jeszcze jeden. Z tym, że moje dwa poprzednie swetry, moje stare, nazwijmy je roboczo starymi swetrami, jeden w kolorze beżowym, drugi w kolorze szarym, to ja już je znałam, wiedziałam, jak się zachowują, czy mogę je prać, czy nie mogę je prać. Wrzuciłam je po prostu do miski z wodą i z płynem do prania rzeczy wełnianych, delikatnych. Do tego dorzuciłam również ten mój trzeci nowy sweter. I zupełnie nie pomyślałam o tym, co może pójść nie tak. Zapaliła mi się za to, e, słuchajcie, czerwona lampka przy spódnicy, która była taka ala skórzana i miała e, czerwony kolor. I wtedy sobie pomyślałam, jeszcze jak zobaczyłam na metce, że jest Made in China, pomyślałam wtedy, mówię, ok, ja ją może wrzucę osobno, mm, nie, bo tam może coś pójść nie tak. I to był bardzo dobry pomysł, słuchajcie, ponieważ ta spódnica puściła tyle barwnika, że ja nawet na spodniach jeansowych, yy, które musiały być prane chyba cztery czy pięć razy i nadal ten barwnik jeszcze tam z nich wychodził, to nie widziałam tyle koloru, ile na tej spódnicy, w wodzie w tej spódnicy. No coś po prostu niesamowitego. Natomiast w ogóle mi nie przyszło do głowy, że podobna historia może się wydarzyć ze swetrem wełnianym. Otóż, moi mili, te swetry sobie tam się moczyły, potem ja je wyprałam, ręcznie wycisnęłam, odłożyłam do wysuszenia i tak suszą się, suszą, po czym następnego dnia rozmawiam przez telefon z moim mężem, który akurat gdzieś tam był w pobliżu tych swetrów, które się suszyły i mówi do mnie, ty wiesz co, bo na tym jednym swetrze, tym szarym, masz tutaj takie dziwne żółte plamy. Czy ty podejrzewasz, od czego to może być? Mhm, tak, tak jak się domyślacie, żółty sweter również puścił barwnik, co nie było widoczne wcześniej, ponieważ nawet sama woda nie była za bardzo ubrudzona. Sweter ten szary się zabarwił i było to widoczne od razu, jak był ten sweter taki jeszcze pół mokry, pół nie. No już nic gorszego się stać nie może, bo jeżeli on jest zafarbowany i to tak w totalnie randomowych miejscach, no to prawdopodobnie on nie będzie już do użytku chociażby takiego publicznego. Być może go zostawię po prostu do ogrzewania się albo wywrócę go na drugą stronę, no nie wiem. Więc idąc tym tropem mówię, ok, no to wrzucę go po prostu do pralki na takie mm, pranie ręczne. Wrzuciłam, wyprał się, wyjęłam go, te plamy nadal były widoczne, ale o dziwo wysechł i w tym momencie tych plam w ogóle nie widać. Jak to się stało, nie wiem. Czy te plamy będą jeszcze widoczne, nie wiem. Czy to kiedyś jeszcze wyjdzie, nie wiem, ale uczulam na wrzucanie kolorowych rzeczy z mniej kolorowymi rzeczami albo rzeczy z nieznanych źródeł i nieznanego zachowania do prania razem z innymi rzeczami. Także takie morały z dzisiejszych bajek. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Miłego dnia. Pa!